Cud! Ej, gnietą kurczaki smażone soki, wariacie pozyckowe. Jo! Wino będą robić!
Zawidły łap mała, znów krowa nasrała,
Więc do obory leć, plusaki chcą już żreć.
Wiaderko albo dwa, już płynie gnojówka.
Już Jeszcze mam ją nosić! Marion jeszcze ją zakładał na plecy jak worek ziemniaków! Przecież to jest śmiech na sali! Moja Sakira, Marianie! Dawaj, start engine, let's go.
Me and the boys come driving here sometimes. Few drinks, few girls.
Działa, ej, jedziemy!
There you go. Now get in.
Ale sztos! Ty nie wiesz, z kim jedziesz!
Even my uncle used to run horses.
Patrz, jak się jedzie!
Pillar coming up.
Woohoo! Jo, wariacie, ten już posrany tam we mnie jest! Ten, co jest wariacie, stringi na wymiarę ma.
Here comes another one.
Daje mi jabłko! To jest Adam i Ewa jak nic! A sama żeś se żarła! Daj gryza chociaż!
See you around.
Patrz, jaka ty zadowolona, stary! O ja! O ja!